Trwa piętnasty jubileuszowy Festiwal Kolęd, Pastorałek i Pieśni Bożonarodzeniowych Dobrze żeś się Jezu pod Giewontem zrodził. Tego wieczora usłyszymy w Sanktuarium Narodowym Matki Bożej Fatimskiej na Krzeptówkach Warszawską Orkiestrę Sentymentalną.
Oto masz Pana swojego. Nasz zespół, jak przystało na orkiestrę, jest trochę może większy niż, niż dzisiejszy standard. Mamy w swoim szeregu wibrafon, akordeon, klarnet i trąbkę, kontrabas, gitarę oraz mandolinę i instrumenty perkusyjne. Kolędy to jest taka część naszej polskiej tradycji zupełnie niezniszczalna. My się zabraliśmy za ten temat z potrzeby serca i potraktowaliśmy go właśnie tak bardzo osobiście. Nasz śpiewnik kolędowy, bo tak tytułujemy naszą płytę z tym repertuarem, to jest rzeczywiście materiał do wspólnego świętowania i do wykonywania razem. Nawet są tam teksty i nutki, żeby rzeczywiście można było się dołączyć i po prostu kultywować tą tradycję z rodziną.
Wydaje mi się, że łączy nas umiłowanie do tradycji muzycznej, która tutaj oczywiście na Podhalu jest bardzo jaskrawa. Natomiast my przywieźliśmy kolędy w takim naszym bardziej miejskim, nizinnym wykonaniu. Jest kilka melodii ludowych, więc myślę, że to będzie bardzo ciekawe spotkanie, bo na pewno część ludzi usłyszy te warianty melodyczne, czy w ogóle te kolędy po raz pierwszy. No i chcemy, staramy się grać je tak, żeby nam się to podobało, tak jakbyśmy chcieli sami w domu usłyszeć. I za każdym razem chętnie bardzo przyjeżdżamy do Zakopanego, jakby chłonąć tą kulturę, tą jakby folklor tutaj góralski. Natomiast mamy nadzieję być takim miłym przerywnikiem muzycznym dzisiaj i pokazać trochę coś innego.
W imieniu organizatorów miasta Zakopane i parafii zakopiańskich zapraszam na kolejne koncerty do zakopiańskich kościołów.
Wszystko to twoje, pierwszy mu oddaje złoto, mówiąc, że już nie dba o to, bo cię miłuje.